Hat-trick Piątka. Koncert Polaka w Katarze. Krzysztof Piątek przypomniał o sobie w wielkim stylu, trzy gole w jednym meczu i show w Katarze. Wstęp, Pistolero odpalił. Hat-trick Krzysztofa Piątka. Pistolero oficjalnie odpalił w Katarze. Po trzech pierwszych, bezbramkowych meczach w nowej lidze, polski napastnik dał spektakularny, solowy popis, w pojedynkę odwracając losy meczu i dając zwycięstwo swojej drużynie, Al-Duhail. Strzelił trzy gole w drugiej połowie, w tym dwa z rzutów karnych, kompletując swojego pierwszego hat-tricka w nowych barwach. To był występ, na który czekali wszyscy kibice, zarówno w Katarze, jak i w Polsce. Kontekst, powolny start i presja. Przypomnijmy, Krzysztof Piątek w lipcu zmienił barwy klubowe. Katarczycy pozyskali go z tureckiego Başakşehiru za dziesięć milionów euro, co było dużą inwestycją, niosącą za sobą ogromne oczekiwania. Jednak jego początki nie były łatwe. W trzech pierwszych kolejkach snajper nie trafił do siatki. Dla napastnika wartego dziesięciu milionów euro presja z pewnością zaczęła narastać. Ale w piątkowym meczu z U M M Salal pokazał on, że jego magazynek wciąż jest naładowany. Druga połowa demolki mecz nie zaczął się dobrze dla drużyny Piątka. Do przerwy U M M Salal niespodziewanie prowadziło dwa jeden, bramki strzelali kolejno Oussama Tannane i Krystoł dla gości oraz Luis Alberto dla Al-Duhail. Sytuacja nie wyglądała obiecująco. I wtedy zaczęła się druga połowa. A wraz z nią koncert jednego człowieka. sześćdziesiąta pierwsza minuta, pierwszy gol. Piątek doprowadza do remisu dwa dwa, otrzymał świetne podanie od innej światowej klasy gwiazdy, Marco Verrattiego, a następnie pewnym strzałem wykończył akcję. Połączenie włoskiego mózgu z polskim instynktem zabójcy zadziałało. sześćdziesiąta piąta minuta, drugi gol. Zaledwie cztery minuty później Polak miał już na koncie dublet. Tym razem wykorzystał rzut karny, pokazując stalowe nerwy i spokój. trzy dwa dla Al-Duhail. Doliczony czas gry, trzeci gol. Gdy mecz dobiegał końca, sędzia podyktował kolejny rzut karny dla gospodarzy. I po raz kolejny Piątek się nie pomylił. Zamienił drugą jedenastkę na gola, kompletując hat-tricka i przypieczętowując zwycięstwo. Deklaracja Al-Duhail ostatecznie wygrało cztery dwa w meczu, w którym spektakularnie odwróciło losy w drugiej połowie, a ich absolutnym bohaterem był Krzysztof Piątek. Po tym zwycięstwie zajmują obecnie ósme miejsce w tabeli Ligi Katarskiej.
Krzysztof Piątek, udanym debiutem i pierwszym golem, wysłał jasny sygnał: przeprowadzka do Kataru to nie jest piłkarska emerytura. To nowy, ambitny rozdział. Grając u boku takich gwiazd jak Marco Verratti i walcząc o najwyższe cele w Azji, Piątek chce udowodnić, że wciąż jest tym samym, bezwzględnym snajperem, którego kiedyś pokochała cała Europa. Dla tych, którzy wątpili w jego transfer, to jest właśnie odpowiedź. A dla selekcjonera Jana Urbana? To przypomnienie, że daleko w Katarze wciąż jest pistolet, który jest w pełni naładowany. Ogień hat-trick w Katarze. Czy Piątek wróci jeszcze do europejskiej piłki? Lewandowski zadaje cios kończący na treningu. Czy Valencia to przetrwa? Robert Lewandowski wraca do formy i na treningu Barcelony zrobił coś, co zachwyciło kibiców, gol piętą jak z filmów. Słoneczne popołudnie na boisku treningowym Ciutat Esportiva Joan Gamper, zaledwie dwadzieścia cztery godziny przed wielkim starciem z Walencją, miał miejsce moment trwający niecałe osiem sekund, ale zawierający w sobie ośmiu burzliwych miesięcy legendy. Moment, który zaczął się od podania, a skończył dotknięciem piłki, o którym będzie się jeszcze długo mówić. Robert Lewandowski, używając pięty, właśnie stworzył arcydzieło. Ale jeśli myślisz, że to tylko piękny gol treningowy, improwizowany popis, który można wrzucić do mediów społecznościowych, to przegapiłeś dziewięćdziesiąt procent tej historii. Bo to uderzenie piętą to nie tylko gol. To manifest. To dobitna odpowiedź na wątpliwości, ostre przypomnienie dla zarządu i ostrzeżenie dla całej La Liga. Oto prawdziwa historia, która kryje się za tym genialnym momentem. Aby zrozumieć prawdziwą wartość tego zagrania, musimy cofnąć się w czasie, wrócić do dołka, przez który Lewandowski właśnie przechodził. Na początku sezonu polski napastnik niespodziewanie doznał kontuzji mięśniowej. Dla sportowca po trzydziestce, który swoją karierę oparł na profesjonalizmie i perfekcyjnej kondycji fizycznej, każdy dzień bez gry jest torturą. Musiał patrzeć, jak jego koledzy walczą z trybun, co było dla niego uczuciem dziwnym i niewygodnym. A kiedy wrócił, nie wrócił na swoją dotychczasową pozycję. W dwóch kolejnych meczach, z Levante i Rayo Vallecano, nazwisko Roberta Lewandowskiego pojawiło się na liście rezerwowych. Wyobraźcie sobie, jedna z największych dziewiątek swojego pokolenia, człowiek, który pobił niezliczone rekordy, teraz musi rozgrzewać się przy linii bocznej, czekając na szansę wejścia na boisko. Zaczęły pojawiać się pytania. Czy wiek zaczął ciążyć na jego nogach? Czy Barcelona przygotowuje się na erę bez Lewandowskiego? W samym środku tej burzy wątpliwości zgrupowanie reprezentacji narodowej okazało się ucieczką. I w meczu z Finlandią instynkt zabójcy powrócił. Jeden gol.
Może nie najpiękniejszy, ale najważniejszy. Był jak mała iskra, która na nowo rozpaliła pewność siebie i ogień w zranionej bestii. Wrócił do Barcelony już nie jako rekonwalescent, ale jako wojownik, który odzyskał swoją broń. I tu dochodzimy do najcenniejszej grudki złota, szczegółu, który pomijają wszystkie zwykłe newsy. Jego obecny kontrakt wygasa z końcem tego sezonu. To już nie jest kwestia czysto sportowa, to opowieść o przyszłości, o dziedzictwie, o gigantycznych liczbach na stole negocjacyjnym. Barcelona, z trudną sytuacją finansową, stoi przed wielką decyzją, czy dalej inwestować w starzejącego się, ale wciąż skutecznego weterana, czy przeznaczyć budżet na młodsze gwiazdy? Każdy mecz, każdy trening dla Lewandowskiego jest teraz jak rozmowa kwalifikacyjna. Każdy gol to kolejny punkt w C V wysyłanym do zarządu. I właśnie dlatego ten moment na treningu był czymś więcej niż golem. Był kulminacją całej tej podróży. Odtwórzmy to. Trening toczy się na wysokiej intensywności. Pedri, ze swoim genialnym przeglądem pola, posyła płaskie podanie w centralną strefę. Piłka nie leci na lepszą nogę, jest lekko za plecami Lewandowskiego. dziewięćdziesiąt dziewięć procent napastników na świecie wybrałoby bezpieczne rozwiązanie, zatrzymać piłkę, obrócić się i strzelić. To logiczny, ale nudny wybór. Ale Lewandowski, w ułamku sekundy, wybrał to, co zrobiłby artysta. Nie musiał patrzeć. Czuł przestrzeń, czuł pozycję bramki i bramkarza. Lekko postawił nogę postawną, a finezyjnym, ale jednocześnie niezwykle mocnym i precyzyjnym uderzeniem piętą, nadał piłce nieprawdopodobną trajektorię, posyłając ją w róg siatki ku zdumieniu wszystkich świadków. Koledzy z drużyny prawdopodobnie zatrzymali się na chwilę, nie by świętować, ale by przetrawić to, co właśnie się wydarzyło. To nie była siła, to była inteligencja. To nie było szczęście, to była klasa wypracowana przez dziesiątki tysięcy godzin treningu. To uderzenie piętą było jego odpowiedzią na wszystko. Odpowiedzią na dni spędzone na leczeniu kontuzji, na minuty na ławce rezerwowych, na pytania o wiek i przyszłość. Było jak dobitne stwierdzenie: szybkość może spadać, siła może nie być taka sama, ale mój instynkt zabójcy i moja klasa nigdy nie znikną. A teraz znaczenie tego gola wykracza daleko poza boisko treningowe. Jutro wieczorem, o dwudziestej pierwszej, Barcelona zmierzy się z Walencją. To arcydzieło nie jest już tylko pokazem umiejętności, stało się ostrzeżeniem, groźbą wysłaną w kierunku obrony rywala. Oni wiedzą, że bestia w pełni się przebudziła.
Ale co najważniejsze, jest to niezwykle wyraźne przypomnienie dla najpotężniejszych ludzi na Camp Nou. Kiedy usiądą do stołu negocjacyjnego, kiedy spojrzą na liczby w kontrakcie, będą musieli pamiętać ten moment. Moment, w którym Robert Lewandowski, autor stu jeden goli w stu czterdziestu dziewięciu meczach dla klubu, udowodnił, że jego wartości nie da się zmierzyć tylko wiekiem. Bo kontrakty mogą mieć termin ważności, kariery mogą mieć swój koniec, ale klasa legendy jest wieczna. A Robert Lewandowski, jednym uderzeniem pięty, właśnie udowodnił, że ma jeszcze bardzo, bardzo wiele wspaniałych rozdziałów do napisania. Ogień Lewy w formie. Myślicie, że strzeli gola Walencji w weekend?